Serdecznie witam Was w piękny niedzielny, w sobotni piękny poranek, moi szanowni drodzy widzowie. Tak się do Was teraz będę zwracał. Jesteście moimi drogimi widzami, drogimi sponsorami moich fanaberii. Powodem tego, że jestem tutaj szczęśliwy i że, z-, a że o tym Wam mówię, to wiem, że przy wielu z Was wywoła to odruch odrazy albo, albo zakłopotania, bo jakżeż to drugiemu może być lepiej. Tak, niekoniecznie jest mi lepiej niż Wam, ale samo to dla niektórych, że komuś może być lepiej, może wywoływać ból głowy. Trudno, niestety nic na to ja nie jestem w stanie poradzić. Znaczy mógłbym, mógłbym Wam powiedzieć, jak jest źle, jak jest niedobrze, jak nas tutaj atakują, jak wojna się zbliża, jak powodzie będą tutaj się zbliżały, jakie są złe przepowiednie. No tutaj nic takiego, no z mojej strony raczej nie zanosi się nic takiego. Nie będę was, wam epatował tutaj tanią sensacją, taką, żeby ściągnąć was tutaj jak najwięcej, czyli jak najwięcej widzów, którzy by oglądali ten mój kanał. Wręcz przeciwnie. Doszedłem do wniosku, że etap, na którym obecnie jestem, jest na tyle fajnym etapem, na tyle satysfakcjonującym dla mnie, że mogę sobie pozwolić na bycie bezsensacyjnym, na troszkę normalności, na mówienie Wam o rzeczach, które są najistotniejsze, bez przerywników w postaci jak kosmici przylecieli, jak nas będą atakować, albo jak wysysają energię ezoteryczną z każdego człowieka. Będzie tego coraz mniej. Rzeczywiście o niektórych rzeczach na poważnie będę mówił, znaczy o poważnych rzeczach będę mówił pół żartem, bo pewne rzeczy są rzeczywiście rzeczami trudnymi i przeciętny Kowalski, przeciętny mój ziomal nie zawsze jest w stanie przyjąć do wiadomości, co się, co się w ogóle do niego mówi. O zrozumieniu tego to, to nie ma mowy, bo tego nikt nie rozumie jak na razie z ludzi, bo gdyby rozumieli, to już by to było wytrąbione na, na wszystkich forach, a tak nie jest. Na razie robi się na tym hajs i to, i to całkiem niezły. Pisze się książki też, żeby zrobić niezły fame, a fame robi oczywiście dalej, tak jak mówię, hajs. Dlaczego Wam mówię o tym moim takim etapie, że do takiego momentu doszedłem? Ano dlatego, że po podliczeniu tego zeszłego roku, tych wszystkich tutaj za i przeciw, stwierdziłem, że mnie nie potrzeba więcej. Jest mi bardzo dobrze tak, jak jest, poza jednym, poza poprawieniem jeszcze swojego, swojego zdrowia. Aby ten mój brzuch jeszcze mniej mi przeszkadzał. Już prawie nie przeszkadza. Już bez problemu wiążę sznurowadła przy butach, także nie jest, nie jest źle. Ale chciałbym, żeby było jeszcze lepiej. A skoro jest to mój organizm, na który ja mam wpływ i mam możliwości na niego wpłynięcia, I mam jako taką wiedzę, na tyle, na ile byłem w stanie to sobie przyswoić i zrozumieć, to postanowiłem, że, że, że sobie to zastosuję jeszcze dokładniej niż w przypadku robienia tej mojej yy, śmietankowej kawy. Mówiłem Wam, ile zachodu trwa zrobienie tej kawy, jak trzeba te ziarna wyselekcjonować, te wszystkie ciśnienia, temperatury, te czasy parzenia, wszystkie te stopnie zmielenia tego młynka. A jeszcze jedno Wam. Dostałem akceptację, że firma Kazak zrobi mi ten młynek elektryczny i za osiem tygodni pokażę Wam tutaj, z przyjemnością Wam pokażę, bo ta moja fanaberia kazakowa to jest za Waszym, moi drodzy widzowie, przyzwoleniem. To jest z pieniążków, które nie zapłaciliście wy, tylko zapłacił YouTube za waszą uwagę. Wasza uwaga dla koncernu medialnego jest tak cenna, że bez problemu mogę sobie pozwolić na zakup takiej po prostu fanaberii, gdzie wcześniej z domu byłbym wyrzucony. Nawet gdybym sobie gdzieś tutaj przyspyrlał takie drobne pieniądze, to na pewno nie, nie, nie skończyłoby się to łagodnie, może nie rozwodem, ale, ale poważnymi konsekwencjami domowymi. Teraz uchodzi mi to na sucho. To też wasza zasługa, tak jak wspominam. Także za to jeszcze raz na koniec roku, tutaj na początku nowego roku Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. I teraz tak, na pewno wiele osób odpadnie, bo wiele osób jest tutaj, żeby czekać na sensacje, które będę opowiadał. Że będę opowiadał coś więcej na temat Ojca Pio i spotkań. Oczywiście będę opowiadał, ale nie będzie to główną osią mojego nagrywania. Główną osią mojego nagrywania będzie to, co robię z własnym organizmem. To, co mam przed sobą, cały ten mój dzisiejszy stół, suto zastawiony, suto zastawiony z dokładnym obliczeniem i tym najważniejszym, tą najważniejszą sprawą chcę tutaj do Was epatować. Jakkolwiek by to nie wyglądało z Waszej strony, czyli czy Wam się to będzie podobać, czy się Wam to będzie mniej podobać, czy będziecie rezygnować z prenumeraty moich tutaj, tych, tego kanału, tego nagrywania, to już jest całkowicie Wasz wybór. Ja jestem zadowolony z tego, co już jest, do, z tego etapu, który już jest. I jeżeli zostanie tylko garstka z tych osób, które mnie oglądają, to na pewno przeżyję. Na pewno na jakąś małą fanaberię będę sobie mógł jeszcze pozwolić. Oczywiście będę Wam z przyjemnością to pokazywał, bo przecież mm, radością należy ludzi zarażać, a nie chować się. Chociaż ojciec mówił na rozmowach, no widzicie, miało nie być o ojcu. Ojciec mówił tak: ciesz się do środka, Nie pokazuj tego, że się cieszysz, bo będziesz miał wiele nieprzyjemności z tego powodu. No i miał rację, miał rację. Ale to było przed dwa tysiące piętnastym rokiem. Teraz wy, którzy tutaj jesteście na tym kanale, w większości cieszycie się z radości drugiego człowieka. Cieszycie się, że drugi człowiek zdrowieje, że drugi człowiek mm, czymś się wam może pozytywnym pochwalić. Takim pozytywnym pochwaleniem się tutaj, zanim wam jeszcze pokażę ten mój kram, który mam przygotowany do pokazania wam, jest obraz, który jest, widzieliście go, to jest ten obraz, który powstał na podstawie tych moich sznureczków, które pokazywałem, proporcji obwodów, proporcji zżywienia optymalnego. No i okazało się, że w dniu wczorajszym jeden kolekcjoner moich obrazów, jeden z pierwszych kolekcjonerów moich obrazów, mój mecenas dawny, po długiej przerwie zadzwonił i pyta mnie o ten niebieski obraz, że chciałby go zarezerwować. Ja mówię, no ale ten obraz jeszcze nie jest skończony. On jeszcze jest w toku malowania i ja jeszcze nie wiem, co z niego wyjdzie. Chwilę się zastanowił, mówi, że mimo to on go chce sobie zarezerwować. No więc ja mam teraz taki komfort, że maluję to, co chcę. Nie to, co się komu podoba, co się komu tam po drugiej stronie spodoba. Wiecie, że to jest coś niesamowitego, że mogę pracować nad obrazem nie po to, żeby używać tanich blichtrowych machnięć, które będą efekciarskie, gdzie muszę stosować tandetne takie chwyty, które są stosowane nagminnie przy produkcji obrazów. Mogę pozwolić sobie na zupełnie inny poziom malowania. Malowania wewnętrznego, nie wewnętrznego, tylko malowania tego, co chcę, czyli robienia tego w całkowitej wolności. Oczywiście mnie gdzieś tam jeszcze trzymają pewne takie, jak to wam, wam powiedzieć, pewne takie naleciałości, że tak się powinno, a tak się nie powinno. Gdzieś jakieś takie tych moich nauczycieli echo, gdzieś te, w tej głowie się mojej kołacze, ale coraz więcej pozwalam sobie na taką, na takie popuszczenie wodzów, nie fa-, wodzy fantazji, tylko na takie luźniejsze podejście do tematu malarstwa, bo y, zauważyłem, że gdy podejdzie się do tematu malowania luźniej, tak y, nie z dystansem, ale luźniej, bez spinania się, to, to, to malarstwo jest, y, jest czystsze, jest pozbawione stereotypowego nałożenia pewnych takich naleciałości, które to są odbierane przez odbiorcę zawsze i nawet przeze mnie. To są takie dysonanse, które po dwóch, trzech dniach przebywania z danym obrazem zaczynają mnie denerwować. I wiem, że nie można tego zostawić, bo jak się zostawi coś, co już się zauważyło, pewien, pewną ułomność obrazu zauważoną, zostanie ta ułomność pozostawiona, to ona pozostanie na dziesięciolecia, może nawet na, na wieki w formie zamrożenia w tym obrazie.
Czyli brak, brak decyzji o rozwiązaniu pewnych kwestii w obrazie będzie skutkował wieczystym trwaniem tej małej patologii w danym obrazie. Dlatego maluję teraz te obrazy dłużej. Po dwóch, trzech dniach pewne rzeczy z nich wychodzą i one muszą zostać usunięte. Dopóki ja nie akceptuję obrazu, mój obraz spod moich rąk po prostu nie wyjdzie w świat. Nie wyjdzie. I tyle. To, bo wiem, że z czasem ktoś gdzieś to dostrzeże i powie, powie tak, Piwowarczyk takie knoty tutaj żenił i tutaj w tamtym okresie, gdzie on tam żył, to pozwolił sobie na wypuszczenie takiego dziadostwa. To tak samo jak nie pozwalam sobie teraz obecnie na wpuszczenie w moje wnętrze żadnego dziadostwa. Dlatego zaopatruję się w Akademii Zdrowia. Zachęcić Was mogę, mogę Wam powiedzieć, żebyście zrobili to samo, ale gdy tak zrobię, to Wy, którzy mnie oglądacie, będziecie najeżeni. Większość z Was będzie na jeża, a tylko niektórzy pójdą za ciosem i zaopatrzą się w najlepsze produkty, jakie sobie można na razie wyobrazić. Na razie nie ma na świecie lepszych produktów niż te, które są wytwarzane w Akademii Zdrowia, pod kontrolą ludzi z Akademii Zdrowia, pod pełnym nadzorem. To jest jeszcze wszystko faza testowa. Dlatego te, te, o paru rzeczach Wam teraz powiem, bo chcę Wam o tym powiedzieć, bo chcę Wam pokazać, co mam przygotowane na dzisiaj dla mnie. I, I też chcę Wam powiedzieć, że ten sposób, że zacząłem Wam pokazywać tą moją codzienną miskę od początku praktycznie roku, to jest bardzo dobry strzał dla mnie. To jest fenomenalne rozwiązanie. Po pierwsze, ja muszę mieć na tyle uporządkowany porządek w tych moich obliczeniach i w bilansowaniu tego, żeby tutaj nie szczelić jednego drugiego babola przed Wami. Druga sprawa, to w momencie, gdy ja mam te dwie czy trzy miseczki w lodówce postawione na jednej półce, to ja wiem, że te dwie miski są przygotowane rano, zbilansowane. Jak ja je opróżnię do zera, to wiem, że mogę spać z czystym sumieniem. Moje sumienie jest czyste. Nie popełniłem grzeszności w danym dniu. I moje nagrania na dzień następny i następny będą coraz ciekawsze. Będą coraz bardziej, może nawet nie ciekawsze, ale coraz bardziej szczere, prawdziwe. I wy to wyłapiecie, bo każdy z nas wyłapuje każdy fałsz, każdą obłudę, każdą próbę naciągania. Z mojej strony, jak będę was chciał na coś naciągnąć, to wam powiem. To wam powiem. W tej chwili w Akademii Zdrowia praktycznie już produktów nie ma. Nie ma tych produktów do zakupienia na stronie doktor myślnik d r myślnik kwaśniewski kropka p l. Nie ma, jest tylko kawa i tylko kurczak tam pastwiskowy. Te produkty trzeba zamówić, jeżeli są, tylko u Poli. Natomiast gdy już zostanie to wszystko okrzepnie, gdy już to wszystko zadziała, jak to mówi się, zażre, nie? Czyli będzie funkcjonować i będzie, będą na bieżąco dostawy uzupełniane. Gdy krąg ludzi, którzy chcą te produkty spożywać na co dzień, będzie na tyle stabilny, że ludzie Rafała będą mogli jak gdyby zaprenumerować te, te produkty do swojego magazynu i wysyłać je do Was, Wówczas pojawią się wraz z pojawieniem się nowej strony jako standardowa oferta. Natomiast dopóki to nie nastąpi, jest to wszystko metoda prób i błędów. Taka, można powiedzieć, troszkę taka półpartyzantka, która nie jest partyzantką, bo nie wolno tracić nawet jednego dnia na byle jakie jedzenie. Jeżeli jest możliwość zaopatrzyć się w coś, co jest najlepsze już teraz, nie należy tego odkładać. I to Wam mówię wprost, mógłbym to Wam zakamuflować, mógłbym to przemyśleć, ale to nie o to chodzi. Rzeczy najważniejsze trzeba mówić wprost. Niektórzy tego nie zrozumieją, bo się im mówi wprost. Niektórzy wolą, jak się coś obierze w taki papierek, zatka, bo oni delektują się otwieraniem tego papierka i rozwiązaniem, jak to świetnie rozwiązałem ten zawinięty papierek. To też jest dobra metoda. Ale tu chodzi o to, żeby, żeby to było szybko i skutecznie. Szybko, sprawnie i skutecznie. Zauważyłem, że gdy zacząłem znowu liczyć, ale liczyć nie tak z grubsza, że mnie się tam wydawało, to w miarę działa. W miarę to działa, ale liczę bardzo dokładnie. Już nie, że na przykład tam jest dziewiętnaście czy osiemnaście gramów, tylko jest dokładnie dziewiętnaście przecinek dziewięć, albo jest dziewięć przecinek trzy, albo cztery przecinek cztery. To są rzeczy, które jak się uzbierają, to okazuje się, że wychodzi kilka gramów różnicy. I ta proporcja troszeczkę się rozmywa. Mój bilans dzienny dzisiejszy będzie na poziomie jeden do trzech do jeden jeden. Białek, tłuszczów do węglowodanów. Owszem, tłuszczu jest za dużo, ale i tak starałem się zredukować to, bo w pierwszym podejściu, gdy sobie to rozłożyłem, przeliczyłem w głowie i widziałem to, co stoi przede mną, to widziałem, że to będzie za tłusto, że tu przy tym, przy tym bilansie oczywiście będzie świetnie, to będzie bardzo dobrze działało, ale dla człowieka całkowicie zdrowego, którego budowa biologiczna nie, po, nie posiada nadmiaru tkanki tłuszczowej, która jest zupełnie zbędna i nie posiada tkanki, która jest zbudowana w sposób mniej prawidłowy niż wzorzec pierwotny. No i tak sobie to skorygowałem. Zobaczcie, pokażę Wam tutaj, jak to wygląda. To jest po korektach. Tu to jest po korektach. Pewne rzeczy wyleciały. Wyleciał na przykład pasztet, który tu powinienem wykreślić, którego nie obliczyłem, bo na niego już po prostu miejsca nie ma. Na sto gramów pasztetu, który, którego wczoraj, ten, ten z Akademii pasztet, którego wczoraj zjadłem sto gramów, po prostu rewelacja. No i, i, i trzeba było to, więc tak wygląda już bez pasztetu cała ta moja cedówka dzisiejsza. Już Wam przeczytam, bo to widać to? Widać, tylko że słońce tak pięknie świeci, że, że jest jak jest. Więc mam tak, żółtka sześć sztuk, ziemniaki trzysta gramów, kabanos, ten kabanos z Akademii Zdrowia sto gramów, mortadela też ta z Akademii sto gramów. Do tego mam masło, śmietana ta, która jest w mojej kawie, taka I to wszystko. I już Wam podaję, co, ile, czego jest. Żebyście, żeby Wam teraz to zobrazować, bo to jest najlepiej. Obraz mówi więcej niż, niż tysiąc słów, nie? No to bardzo Was proszę. Wszystko, bo to będzie wszystko. To jeszcze postawimy tu. Te dwie miseczki, te dwie miseczki, to jest mój cały dzisiejszy dzień. Tu. Widzicie, jak to się wszystko komponuje? Widzicie to? Już Wam po kolei mówię w jednej i w drugiej misce. Tego pomidora w ogóle nie liczę. To jest taki dodatek, to jest taki dodatek abstrakcyjno-kolorystyczny do całości. Będę miał ochotę, to go zjem. Będę miał ochotę, to pół. Będę miał ochotę, to w ogóle go nie tknę. To jest woda. To jest woda. To jest woda i urozmaicenie, które wcale nie jest potrzebne do życia człowiekowi. Więc o tym na razie to sobie odkładamy. Jeden kubek taki, ja go liczyłem jako jeden kubek takiej śmietany, takiej czy innej, ale to jest śmietana trzydziestka, idzie do mojej kawy, to wypijam. To zazwyczaj to jest minimum, więc to są cztery espresso, bo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt gramów wchodzi na jedno moje espresso do mojej filiżanki z kawą. Ta, ta śmietana została policzona, już Wam zaraz powiem od razu. Śmietana dwieście gramów, to jest dwieście, dwieście gramów i ona zawiera białka cztery przecinek cztery w dwustu gramach, czyli mówię cały, cały, na całą dobę. sześćdziesiąt tłuszczu i węglowodanów dziewięć przecinek trzy. To jest ta, ta pozycja na, na samym dole, to jest śmietana. Tu widzicie białko, tłuszcz, węglowodany u góry, po kolei lecą białka, ile tłuszczu, ile, ile węglowodanów i produkty, które mam i ile gramów produktu tutaj sobie z boku piszę. Ja sobie to tak rozpisuję. Jeszcze Wam potem powiem, ale to nie dzisiaj, żeby za dużo nie było dla niektórych, jak można sobie uprościć sposób liczenia. To Wam powiem na własnym przykładzie jutro albo, albo pojutrze. Zobaczę, kiedy, kiedy tam mi ochota wpadnie. I teraz tak, przechodzimy dalej. Śmietankę mamy załatwioną. Potem mamy trzy żółtka. Przepraszam, nie trzy, sześć żółtek. Sześć żółtek, to jest tu. I teraz tak, forma zjedzenia tych żółtek może być rozmaita. Mogę je dodać do ugotowanych ziemniaków, ale to za chwilę. Na razie produkty. Dobra. Żółtka, sześć żółtek. Sześć żółtek, pamiętacie jak się to liczy. Jedno żółtko trzy gramy białka zawiera. Czyli jak ich jest sześć, to jest ile razem? sześć razy trzy, osiemnaście. Czyli to jest osiemnaście białka w tych sześciu żółtkach. Tu jest osiemnaście białka. A ile jest tłuszczu w tym? Bo węglowodanów w tym nie ma. Ile jest w tym tłuszczu? Dwa razy więcej niż białka. No i to jest bardzo proste. Czyli osiemnaście razy dwa, czyli trzydzieści sześć. I to jest pozycja w moim, w moim kajecie pierwsza, żółtka jako najważniejsze. Tutaj macie żółtka, pierwsza pozycja. Macie tak, osiemnaście białka i trzydzieści sześć tłuszczu. osiemnaście białka tu i trzydzieści sześć tłuszczu. Żółtka.
Dobrze, następna rzecz. Mamy tutaj mortadelę. Tu w tym pojemniczku jest, powinny być dwa plastry, mniej więcej te dwa czy trzy mortadeli, bo to jest jeden cieńszy, drugi grubszy. Widzicie, jak się to ukroiło. Tu jest jedna ta końcówka z tego, tu jest sto gramów mortadeli, dokładnie sto cztery się zmierzyło, ale ja to liczę jako setkę. Nie będę przecież obcinał takiego końcóweczki. Chociaż, widzicie, to jest tak, tu już, już, już się złapałem w momencie, jak to ciąłem. Wiedziałem, że jest sto cztery do stu sześciu, bo tak się to wahało. I już można to machnąć, już normalnie bym machnął. Gdyby nie kawa, którą parzę, gdzie jak odmierzam naważkę tej kawy, to mam, to nie jest, że czternaście gramów czy piętnaście gramów, nie. Albo czternaście, albo piętnaście, albo czternaście i pół. I w zależności, którą kawę wezmę. Dlatego, że kawa, jak już wiem, ona ma wyrównać się w mojej kolbie. Ma być dokładnie tyle, ile ma być tej kawy. Bo jeden gram za dużo danego gatunku i danego zmielenia spowoduje, że kawa będzie inna. I to się w kawie czuje. To tym bardziej mój organizm wyczuje ilości tych produktów. Mechanizm nasz do wyczuwania pokarmów to jest zegarek. To jest precyzyjny szwajcarski zegarek. To nie jest prymitywny ekspres do kawy. Więc gdy do mnie to dotarło, że ja potrafię się tak kichać z tą moją kawą, z tym, z tym fajansem do tej śmietanki, to ja powinienem się sto tysięcy razy bardziej kichać nad każdym produktem, który mam w mojej złotej misce. Rozumiecie? To jest mój, to jest mój wniosek i taki wniosek wyciągnąłem. Jest sto gramów mortadeli. Ta kiełbasa mortadela, jest jej sto gramów i ona zawiera białka jedenaście przecinek cztery, tłuszczu trzydzieści osiem i węglowodanów zero przecinek trzy. Podawałem Wam wczoraj białko, te, te podstawowe produkty z Akademii Zdrowia, te, które mam. Tam były proporcje dla stu gramów. I znaczy nie proporcje, tam były ilości białka, tłuszczu i węglowodanów w stu gramach. Też podane w gramach te białko, tłuszcz, węglowodany. Dobra, tu jest i to jest mortadela, to jest ta pozycja tu pod moim paluszkiem, tutaj, którą widzicie. Mortadela i tutaj jest białko, tłuszcz, węglowodany. Przechodzimy dalej. Kabanos. Wziąłem sobie tutaj, chciałem sto gramów kabanosa, więc jeden taki waży swoje, więc musiałem go podzielić na, na fragmenty. I tutaj jest sto gramów kabanosa. Zobaczcie, ile jest sto gramów kabanosa. To jest mniej więcej, popatrzcie, w dłoni się to mieści, w zamkniętej dłoni sto gramów kabanosa. I w stu gramach kabanosa mamy piętnaście przecinek pięć białka, dziewiętnaście przecinek dziewięć tłuszczu i węglowodanów trzy przecinek trzy. Ja to przygotowuję nie tylko dla Was to przeliczenie, ja to przygotowuję dla siebie teraz. Więc ja teraz dzielę się z Wami tylko tym, co używam teraz od dnia dzisiejszego i od początku praktycznie roku, ale od dzisiaj bardzo dokładnie. Kabanos.
Dobra. Oczywiście z Akademii Zdrowia, bo wiem, co w nim jest. Kabanos, który nie leczy, bo on nie tylko leczy. Mortadela, która nie leczy, bo ona nie tylko leczy, ona powoduje coś więcej niż leczenie. Leczenie to jest, wiecie, dostaniecie coś i to coś powoduje, że jesteście zdrowi. A to jest wasze pożywienie. To jest coś, co powoduje, że wasz organizm w prawidłowy sposób zaczyna funkcjonować, czyli zaczyna sam wracać do swojej prawidłowości. To jest coś więcej niż lekarstwo. To jest prawidłowe zasilanie. Prawidłowe zasilanie waszego wszystkiego. Przechodzimy do następnego etapu. Tutaj mojego tutaj zgromadzonego wszystkiego. To jest ta druga miseczka. To są węglowodany i odrobinę masła. Zacznę od tłuszczu. Tego masła tutaj jest po redukcji, bo musiałem zredukować. Masło trzydzieści gramów masła, czyli dwadzieścia pięć mniej więcej tłuszczu w tym jest. Tak jest to liczone. I tyle. Koniec. Tyle masła na to wszystko. No i są oczywiście, jest, są jeszcze kartofle czy ziemniaki. U mnie się mówi ziemniaki tutaj, bo ziemniaki rosną u nas na polu. Nie na dworze, nie rosną kartofle na dworze, tylko rosną ziemniaki na polu. I tu są trzy ziemniaki, które po obraniu mają mi dać ziemniak trzysta gramów. trzysta gramów ziemniaka. W stu gramach ziemniaka mamy skrobię ziemniaczaną, w stu gramach mamy piętnaście skrobi, czyli będzie czterdzieści pięć gramów i to są ziemniaki zapisane czterdzieści pięć gramów tej skrobi. To jest tutaj ziemniak, tutaj i to nam da czterdzieści pięć, ale oprócz tego ziemniaka jeszcze tutaj mam, tak jak Wam powiedziałem, z kabanosa jest tutaj węglowodan, z mortadeli jest węglowodan, ze śmietanki jest węglowodan ten, i w sumie te węglowodany dają mi pięćdziesiąt cztery przecinek osiem na dobę. Czyli te ziemniaki z innymi węglowodanami będę miał pięćdziesiąt cztery przecinek osiem, prawie pięćdziesiąt pięć węglowodanów. Białek z tego wszystkiego mojego tutaj dobrobytu, czyli z tego mięska i z tych żółtek, z tych białek i z tej śmietanki, białka będę miał czterdzieści dziewięć przecinek trzy, ale że jest to białko najlepsze, no więc można by go było nawet mieć mniej. Nawet czterdzieści wystarczyłoby mi zupełnie po przebudowie, bo mój organizm uległ przebudowie, a wręcz nadbudowie, jeszcze patologicznej. Dobra, więc tu mamy czterdzieści dziewięć przecinek trzy mamy białka dobowo i tłuszczu. Tłuszczu mam sto pięćdziesiąt trzy gramy. sto pięćdziesiąt trzy gramy w tym masełku, w tych moich podrobowych wędlinach i tu w tym cudownym żółtku, nie mówiąc, że w tej śmietance tego tłuszczu, tak jak Wam powiedziałem, jest sześćdziesiąt gramów.
Dobra, teraz tak. Proporcja to jest białka. Jak mamy czterdzieści dziewięć, to liczmy prawie pięćdziesiąt, to jest mniej więcej pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu, do stu pięćdziesięciu trzech, czyli mniej więcej jeden do trzech, czyli środek zaleceń pana doktora. A węglowodanów mam jeden, no mniej więcej jeden, jeden, mniej więcej tak by to liczyć, czyli idealnie po przebudowie przy najlepszej klasyfikacji najlepszych białek, które spożywam. No to co? Podoba się Wam? Jeszcze Wam chciałem tutaj coś przeczytać więcej, ale to jest już za długo. Ale o najważniejszych rzeczach chciałem Wam powiedzieć, a to są najważniejsze rzeczy, bo to zasila nasz organizm. Może jutro Wam jeszcze powiem o tym, o tym, o tym wyrobie Akademii. Na co, na jakie choroby to jest przeznaczone. Czy jeszcze Wam dzisiaj to powiedzieć? Ja tutaj mam to zapisane dokładnie, ale to może jutro. Tu są wymienione choroby na puszce, przy czym to, przy czym to pomaga. Jak to inaczej powiedzieć? Żeby nie było tutaj żadnych problemów z tym, przy czym to, o, wspomagający przy chorobach. To jest wspomagające przy pewnych chorobach. Jutro Wam to przeczytam, a dzisiaj Wam pokażę, przy jakich chorobach, przeczytajcie, to jest wskazane. Przy jakich chorobach wskazane jest takie wsparcie. Dobrze. Czyli dzisiaj mamy za sobą najważniejsze rzeczy. Życzę Wam pięknego bilansu, mądrości Waszego talerza i jak najszybszego po prostu wstania z kolan. Cześć.